Hej, wiecie, kim ja jestem, nie? No wiem, że wiecie. Tutaj w drugiej części musiałem przyspieszyć, nagrać jeszcze raz głos, bo bym się nie zmieścił w limicie czasowym. Limit czasowy jest silniejszy nawet ode mnie. No cóż, trudno. No tak, tutaj sobie wy widzicie, jak ja sobie buduję i się wkurzam, bo mi drewno zaraz nie starczy. No, to się oglądajcie. No to tak, kilka najpierw informacji. Wróciłem z wakacji, jestem wypoczęty, wesoły. <clears throat> No i dzisiaj dla was niespodzianka. O tak. O, mam chrypę. No, bo z morza wróciłem. I no, tak wiecie, tak. Gardło nie czuję. <clears throat> No to tak, jak widzicie, w tym dzisiejszym odcinku nie jest zbyt dobra jakość. Chociaż jest bardzo dużo odcinek. Jest tak dlatego, że no niestety mój internet jest tak powolny, że nie udało mi się wrzucić tego odcinka, jak wcześniej zrobiłem go w Vegasie. No tutaj widzicie mój piękny pokoik już prawie skończony. Sufitu nie zrobiłem na odcinku, co się później dopiero ogarnąłem. No tak. Na wakacjach było mi bardzo fajnie. <laughs> No tak. Boże, o czym ja gadam? Cały czas no tak mówię. Ja jestem poranny. A tutaj po prostu bez krateczek, wszystko ok, gites jest. No o co wam chodzi? <laughs> Udało się. Ale chodzi mi głównie o to, że dzisiaj pierwsza niespodzianka. Kurde, jęcham się. Dawno nie nagrywałem. <laughs> I tak, niedługo już będzie odcinek, w którym to ja budujemy coś. Nie będę zdradzał teraz. <laughs> Nie, o nie, nie, chcielibyście, nie? Chcielibyście. Nie zdradzę wam, co będę budował. Ale będzie to ciekawe. No. Będzie to dosyć ważna rzecz, którą już dawno temu powinienem zrobić. No tak, oprócz tego, dzisiaj, no dobra, powiem wam, niespodzianką będzie, chociaż to już nie jest niespodzianka, ale trudno. Niespodzianką będzie to, że dzisiejszego dnia wrzucę odcinek Piratów z Karaibów. Oh yeah. Wiem, że ich nie wrzucam, a to się dzieje dlatego, że chcę, żebyście mieli Terrarię, żebyście mieli Minecrafta, a to jest taka jakby dodatkowa seria tylko. Tylko tak o, żeby coś było, nie?
Żeby coś było takie, wiecie, z fabułą i w ogóle. Ale dzisiaj wyjdzie trzeci odcinek. Postaram się coś nagrać jeszcze. A może z Terrarii coś wyjdzie? Nie, nie wiem. A w każdym razie, takie informacyjne. Assassina nie nagra Jackson, bo powiedział, że on nie chce nagrywać Assassina jedynki, że co najwyżej on może sobie nagrać trójkę. No, czyli będzie tak. <laughs> To będzie trochę zagmatwane, ale będzie tak. Jedynka, później najwyraźniej będzie trójka, albo dwójka, albo Brotherhood, bo teraz to już, nie, chyba na PC to nie wyszedł Brotherhood, no nie wiem, zresztą popatrzymy się. To będzie tak No i to na tyle było z takich informacji bardziej, co będzie nagrane. W ogóle chory się czuję dzisiaj. Co do serwera, jest już prawie całość naprawiona, tylko jeszcze czekamy na, jeżeli, bo mamy nadzieję, że wyjdzie, kurde, jąkam się, że wyjdzie kuboid na Bukkita nowego, ale no jeżeli twórcom kuboida się nie będzie chciało, no to niestety będziemy musieli wrócić do, będziemy musieli innego zrobić po prostu na innych plikach serwer, co znowu poskutkuje tym, że sklepu może nie być, ale to zobaczymy jeszcze, nie? To teraz się jeszcze tym nie martwcie. A nie, sufit zrobiłem chyba. No, zrobiłem. To o tym się nie martwcie, że coś, coś. <laughs> Ale w każdym razie, znowu mówię w każdym razie, jestem trochę zajęty. Ale postaram się wrzucać odcinki, nagrywać, grzeczny będę grzeczny i możliwe, że wyjdzie seria z poradnikami do Minecrafta. A tak a propos, bardzo chciałbym podziękować, jak on tam ma, Boże, sorry, ale po prostu już dzisiaj jestem zmęczony, bo to w nocy nagrywam. Czy rano? Nie wiem, jakby to was nazwać. A dobra. Chyba już rano. O kurde, już jest 9:00. Uff. Dzisiaj nie spałem nic. Uff, jestem padnięty. Oto tak. Dzisiejszego dnia chciałbym podziękować serdecznie użytkownikowi, który się zwie Minecraft Polska, za to, za co?
Że ku mojej prośbie wysłałem mu tam taki filmik i dzięki niemu będzie więcej osób mogło wykorzystać windę, którą w końcu <laughs> utworzyłem. Tylko nie wiem, dlaczego nie wspomniał o mnie. Po prostu no normalnie hamucha. Nie lubię go za to. No to tak, no to w przyszłym odcinku będzie wieża. Boże, wygadałem się. Głupio teraz się czuję. No dobra. Będzie wieża i jeszcze w następnym odcinku pomajstrujemy coś z windą, bo windę już tam stworzyłem sobie. W końcu, jak wam powiem w przyszłym odcinku, że się męczę z tym, to zrobiłem w końcu. Mega wieżę zrobiłem, ale to musicie poczekać. Cierpliwość to jest, wiecie, to jest cierpliwość jest błogosławieństwem. I musicie poczekać, musicie doczekać się, na pewno się doczekacie, ja to wiem. Wy jesteście cierpliwi, jak tyle czekaliście na te odcinki nowe. No, to już końcówka. Tak? No, została mi minutka, niecała. Dobra. O, zombiak! Jej! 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 Giń! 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 Giń, bo ja chcę do basenu wskoczyć. No, już, spadaj. Właśnie, creepera wam jeszcze nie pokazywałem. No to jest skończony creeper. Może wam pokazywałem? Boże. No w każdym razie jest skończony creeper. Do góry, do góry, do góry, do góry. Pnijmy się jak kalumbury. To wszystko strzelają, pali się. Ja tutaj uciekam, w ostatniej chwili zamykam. Nie patrzcie, tutaj jeszcze coś się podpala, tutaj uciekam. Nie, lecę, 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 lecę. No właśnie. Lecę, nie i... Łaza! I teraz no co? Komentujcie, subskrybujcie. Żółty lakarakowy guziczek na was czeka na moim kanale, który jest czerwony. Nie wiem dlaczego, ale to się zmieni. <laughs> Do zobaczenia w następnym? Tak, no w następnym odcinku, w następnych odcinkach, w następnych seriach. <laughs> No, na razie.